Co my tutaj mamy? Mamy gufa. I szlak księżycowy. No niech będzie. Naga olbrzym. Okej. Cudowny wzrost. What the fuck is that?
Gotowe.
Mam bardzo złe przeczucia odnośnie tego.
Krew mi się gotuje.
Bo ja absolutnie...
Żelaznej głębi.
Oh my god, nie mam jak tego pozabijać.
Dekrażypos odnowił subskrypcję, miłego wieczorka, uśmiechnięta buźka.
Witam cię, Dekrazy Zosie, w gronie <laughs> subskryberów i dziękuję za subeczkę. Teraz zamiast kozaka po prostu gra się anakondraę. No, zależy, jakim dekiem grasz.
Wzrost, żywotność.
Wiem, że to dziwnie zabrzmi, ale tak to wygląda.
Przyjaciela.
Zgadzam się, mała. Śmierdzi zasadzką.
Nic nie śmierdzi. Co ty gadasz?
Myśl, Guf, myśl.
No niech będzie tak. Siemandero. O nie! To za badziewie. A nie, to badziewie, Boże. Kolejne badziewie.
Ja chciałem, no spam jest raczej zbędną rzeczą. Mogę zagrać takie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Wszystko jest powiązane. Od skromnego ziarenka po najjaśniejszą gwiazdę.
Powiedzmy, że to super, super zagranie. Grasz w Among Usa? Wyglądam, jakbym grał. Chcą cię do Among Usa, mati. Dziękuję. O. Wybornie, Grzegorzu. Wybornie, wybornie. I tak sobie to wrócę do rękę.
Cykl życia rozpoczyna się na nowo. Cykl życia rozpoczyna się na nowo.
Gotowe.
Za skomplikowane. Idę sobie kawę zalać. Co się wydarzyło? Nic dobrego, powiadacie.
Nikt nie stanie na drodze wężowym władcom!
A.
Z najmniejszego ziarenka.
Boże, to za skomplikowane dla mnie. Za głupi jestem na takie rzeczy.
Śmierć nigdy nie jest moim celem.
Gotowe.
Zajebane gunwo.
Ten sznurek
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zakładam, że umieram.
Lepiej baczaj, gdzie łazisz w tej dolinie.
Czy ja już mogę zabić to badziewie?
Śmierć nigdy nie jest moim.
O, finally.
Jestem tkaczem zaklęć. Moja potęga jest nieskończona.
Kurwa! Spierdalaj z tymi jebanymi pierdolonymi czarami. Kurwa mać. To wkurwiające. No nie zesraj się.
Droga prowadzi tędy. Ten sznurek znowu się pali. Wszystko jest powiązane. Od skromnego ziarenka po najjaśniejszą gwiazdę. Z najmniejszego ziarenka.
Okej. Można powiedzieć, że sytuacja się troszkę odwróciła. Jak pierwsze wrażenie z dodatku. Po prostu. Dzień dobry.
Szkoda zachodu na ciebie.
O. Będzie dzisiaj ta gra z widokiem z góry, to turowa walka. Broken Ranks? Nie, to raczej nie. Raczej dzisiaj nie będzie.
Malfurion kontra Mala, mala, Malfurion.
Rex! Rozpoczną się łowy.
Muszę chronić dzikie ostępy.
Co my tu ciekawego możemy zostawić? Jak się szybko okazało, nic.
Gotowe.
Opla. Prosimy o potwierdzenie rezerwacji w Bolitegier.
Żelaznej głębi!
Że nawet nie umiem wymówić nazwy tej restauracji. Confirm booking.
Krew mi się gotuje do walki!
O, takie rzeczy, panie Grzesiu. Biorąc pod uwagę nasze tanie rozdanie 8887 useless 1, to wybornie. Muszę przyznać.
Krew mi się gotuje do walki!
Wykopię się z kopalni żelaznej głębi!
O, déjà vu. Bombastic, fantastic.
Ta ziemia należy do kolkarów!
Polkary, gramary. Ja pierdolę, no nie wierzę. <laughs> Chwilę.
Za dzikie ostępy. Za dzikie ostępy.
Liczmy na to, że ziomek se rzuci jakiegoś spela i se przywoła hienę, nie? Jak tak zrobię, to będzie spoko.
Łapy precz od skarbów królowej!
Spela miałeś, kurwa, rzucać. Jakiś tracking czy inne badziewie. Przewidział skurczybyk. No. Jest imba. Ja to bym concede już walnął. Czemu?
Troszkę nie idzie po naszej myśli. 9 żyćka jest. Tragedii nie ma. Tu się teraz wyczyści.
Wzrost, żywotność.
Gufika się dobierze, zagra. Z Gufika drugiego Gufika. 7 życia jest. Jest git. Dużo to nie dało. Walczymy, walczymy, spokojnie.
Ta ziemia należy do Kolkarów.
Wychylamy się, zabijemy se Kolkara. W następnej turze może coś nawet zrobimy jeszcze dodatkowo. Się zobaczy. Ech. Swoją drogą chyba lepiej było to zabić, tak mimo wszystko.
Wzrost, żywotność, szczęście i przyjaciele.
Potrzebuję jednej karciążki.
Droga prowadzi tędy.
Dalej potrzebuję jednej karciążki. A niestety jej chyba nie dostanę. Ojej.
Śmierć nigdy nie jest moim celem.
Ale z drugiej strony w następnej turze mogę go zabić. Więc też tragedii nie ma. Potrzebowałem ziemnych łusek. Jakbym dobrał łuski i rzucił se na tego, to byłoby po grze.
Łapy precz od skarbu!
Whatever.
Szwadron Welpów! Atak! Wygrana! Fuck yeah! Czym polecasz wbić wysoką rangę? Znaczy to nie jest tak, że żeby wbić wysoką rangę, to trzeba wiedzieć, czym się to robi? A nie oczekiwać, że ktoś ci w internecie powie? Polecam Ramp Druida. Bardzo dobry deck do wbijania wysokich rang.